Mam na sobie mundur dziesiątego Regimentu Koronnego. dziesiąty Regiment Pieszy Koronny był e, najlepszym regimentem polskiej piechoty w czasie wojny o obronę Konstytucji i Powstania Kościuszkowskiego. W czasie Powstania Kościuszkowskiego regiment e, brał udział w walkach w stolicy. Walnie przyczynia, przyczyniając się do zwycięstwa powstania w stolicy. E, kolejną chlubną kartę regiment zapisał w czasie bitwy pod Męciowicami. Jak wiemy, w czasie tej bitwy Kościuszko poniósł klęskę. Powstanie kościuszkowskie powoli chyliło się ku upadkowi. Dziesiąty Regiment, który walczył pod Męciowicami, aż do końca trwał na swoich stanowiskach obronnych, aby w końcu ulec przewadze rosyjskiej. Kiedy zaraz po bitwie oficerowie rosyjscy objeżdżali pole bitwy, wówczas ich uwagę zwrócił fakt, że w pewnym miejscu leżą e, równiutko żołnierze polscy w granatowych mundurach z żółtymi wołgami.